Dzień dobry. W L M-ie gościmy Bartosza Małaczka, wkrótce radnego Rady Miasta Konina. Kiedy pan się dowiedział, że wejdzie w skład Rady Miasta Konina?
No, dowiedziałem się pod koniec czerwca, kiedy już było przesądzone, że pan Sławomir Lorek zostanie następcą pana prezesa Jareckiego właśnie na stanowisku prezesa Miejskiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej w Koninie.
A właściwie powinnam od czegoś innego zacząć tę rozmowę. Bartosz Małaczek, rocznik
dziewięćdziesiąty szósty.
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty.
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty.
Będzie pan najmłodszym radnym w Radzie Miasta Konina.
Tak, co prawda Kuba Eltman jest ten sam rocznik, natomiast jeszcze biorąc pod uwagę miesiące, to, to będę w tym przypadku najmłodszym radnym.
No właśnie, mimo młodego wieku jest już tutaj pan znany z działalności takiej politycznej i społecznej, jako młodzieżówka Platformy Obywatelskiej, ale także jako organizator protestów, chociażby przed sądami, kiedy był taki czas protestowania. Więc mimo tego młodego wieku już dość bogate C V polityczne.
Ta, ta polityczna część i tak zaczęła się troszkę później. Zaczynałem też od społecznika, od samorządu uczniowskiego w podstawówce, w gimnazjum, w liceum. Ta aktywność społeczna wyszła trochę szerzej poza mury szkoły, bo zaangażowałem się w Młodzieżową Radę Miasta, którą od tamtego czasu całym sercem wspieram. To jest świetna inicjatywa, która pomaga takim młodym ludziom właśnie w okresie licealnym wkroczyć właśnie w tą aktywność społeczną. Wszystkie organizowane wtedy akcje, happeningi w przestrzeni miejskiej, to dawało taką energię i chęć dalszej współpracy. Potem oczywiście to się gdzieś przerodziło na pierwsze wybory samorządowe w dwa tysiące czternastym roku, no i kolejne w dwa tysiące osiemnastym, które teraz przynoszą ten swój skutek, czyli moje wejście do Rady Miasta.
Czy to takie było pragnienie, takie marzenie, czy też na liście do Rady Miasta znalazł się pan jako taki no, młody element <laughs> na liście?
Pragnienie przede wszystkim działania w mieście i reprezentacji mieszkańców, bo głównie na tym się skupia ten element uchwałodawczy w Radzie Miasta, czyli reprezentacji mieszkańców. Oczywiście chęć współpracy ze wszystkimi mieszkańcami. Gdy dowiedziałem się o tej informacji, oczywiście cieszyłem się, natomiast gdzieś taką drugą emocją było przejęcie, czy na pewno dam radę. Będę dawał z siebie wszystko i tutaj już deklaruję swoją chęć współpracy ze wszystkimi. Będzie na pewno ciężko, ale postaram się temu sprostać.
No to ciekawie brzmi ta deklaracja współpracy ze wszystkimi, czyli z kim?
Współpracy zarówno z wszystkimi klubami w Radzie Miasta, jak również z mieszkańcami, różnymi stowarzyszeniami, środowiskami społecznymi.
w mieście. To, że w Radzie Miasta mamy konkurencję, klub opozycyjny po stronie właśnie przeciwnej, czyli Prawa i Sprawiedliwości, nie wyklucza tego, że nie możemy w niektórych kwestiach z nimi współpracować, bo to wszystko, co się dzieje w mieście, robimy na rzecz mieszkańców i niektóre inicjatywy na pewno, jeżeli one będą sensowne i konkretne, to będę głosował za.
I myśli pan, że to się spotka z aprobatą klubu Koalicji Obywatelskiej, w której, w którego skład pan zapewne wejdzie, gdy dołączy do Rady Miasta Konina?
Tak, jak najbardziej będę chciał być członkiem klubu radnych Koalicji Obywatelskiej. Natomiast to nie jest jednostkowa sytuacja, bo były już przypadki, że wszystkie kluby głosowały za.
Kiedy? <laughs> Proszę przypomnieć, <laughs> bo nie pamiętam takiego momentu z życia samorządu konińskiego.
Poszukam takich, poszukam, poszukam głosowań, natomiast, natomiast to nie są, to nie są, to są zazwyczaj, to są zazwyczaj albo kwestie y, różne organizacyjne, y, natomiast nie było jeszcze żadnej konkretnej propozycji ze strony radnych Prawa i Sprawiedliwości, która mogłaby się spotkać z taką aprobatą po drugiej stronie.
A proszę nam powiedzieć, trochę siebie tak przybliżyć, gdzie pan się uczył, co pan studiuje, czy studiował, czy studia już zakończone, czy w trakcie. Jakie jest pańskie przygotowanie?
Jestem, jestem rodowitym, jestem rodowitym koninianinem. Uczyłem się tutaj w szkole podstawowej numer dwanaście, następnie w gimnazjum numer pięć, kolejno trzecie liceum imienia Cypriana Kamila Norwida. Następnie troszkę wyemigrowałem z Konina właśnie w celu dalszej edukacji. Ta edukacja jeszcze nie do końca się skończyła, bo jestem studentem piątego roku prawa, aktualnie przygotowującym się do obrony.
Jaki temat?
Temat status prawny sędziów Trybunału, Polskiego Trybunału Konstytucyjnego jako gwarancja trójpodziału i równowagi władz w demokratycznym państwie prawnym.
To trochę temat sprawdzony w praktyce, bo te protesty przed sądami.
To jest temat teoretyczno-praktyczny i cieszę się, że tutaj akurat swoją wiedzą i doświadczeniem mogę korzystać z mojej pani promotor, czyli pani Hanny Suchockiej.
Gratulacje, że takiego promotora ma pan. Ta Hanna Suchocka.
Tak, tak, pani premier.
Mhm. No więc jest pan znakomicie przygotowany do takiej pracy w samorządzie, bo ta działalność, jak tu słyszymy, jest mimo młodego wieku odległa. A jakie, tak z punktu widzenia obserwatora z zewnątrz jakby do tej pory, jakie pan tu widzi ułomności, a jakie zalety naszego konińskiego samorządu?
Na pewno pewną ułomnością albo wadą tutaj naszego konińskiego podwórka jest to, że sporo osób, sam byłem takim przykładem, wyjeżdża z tego miasta po, po zakończeniu edukacji, albo to w celach zarobkowych, albo właśnie w celu dalszego kształcenia się i pozyskiwania tej, tej nauki. Chciałbym, żeby ta młodzież, żeby ci młodzi ludzie mieli po co tutaj wracać, żeby tutaj była praca, być może były kolejne renomowane uczelnie, albo bądź też ich filie, wydziały, gdzieś, gdzie będzie można dalej uczyć się, praktykować, pracować, zakładać rodziny, Bo, bo to nie tylko kwestia ta e, ściśle gospodarcza, ale również trzeba zwrócić uwagę na e, poszerzenie oferty kulturalnej, która jest bogata, ale natomiast trzeba docierać z tym przekazem do, do mieszkańców i tworzyć no, przyjazne miasto dla, dla mieszkańców.
Ale widzi Pan te podziały, które istnieją i w życiu, i w samorządzie. Jest jakby szansa, żeby chociaż trochę je zniwelować?
Podziały, mówi Pani o podziałach politycznych tylko.
Owszem.
Natomiast czy, czy na co dzień na ulicy spotykamy się ciągle z tymi podziałami? Być może teraz to jest tak zauważalne w kampanii wyborczej, natomiast uważam, że przez resztę czasu, za chwilę mamy e, trzy lata bez żadnej kampanii. I to jest czas naszej pracy i współpracy z mieszkańcami na to, aby ten Konin, nasze miasto, e, rozwijać w jak najlepszym kierunku.
Niejednokrotnie mówił Pan o tym, że się koleguje z Jakubem Eltmanem, czyli właśnie radnym, z, który będzie siedział naprzeciwko w sali obrad i z tak zwanej opoz- radnym opozycji. Zamierzacie pozostać kolegami?
Mam nadzieję, że ta polityka nas nie poróżni. Do tej pory nie poróżniła i mam nadzieję, że tak zostanie do tej pory. Będę takim kolejnym elementem wzbogacającym tą energię młodości w Radzie Miasta. Oczywiście czerpiąc też z, z doświadczenia starszych kolegów, być może także Kuby, który ma już większe doświadczenie w tej kwestii.
A może by w tej Radzie Miasta przydała się taka młodzieżówka? Nie kluby partyjne, tylko młodzieżówka samorządowa.
Ale to, to będziemy współpracować, jeżeli będzie, mówię, jakiś konkretny pomysł, szczególnie dotyczący młodzieży. To jestem otwarty na wszelką współpracę i chęć aktywności i działania.
A może z Radą, Młodzieżową Radą Miasta się Pan zwiąże jako opiekun albo służy radą?
Póki, póki, póki co Rada, Młodzieżowa Rada Miasta ma swojego koordynatora. Jeżeli będzie taka możliwość, żebym włączył się w jej działania, to jak najbardziej będę chętny.
Przypuszczam, że to, że wejdzie Pan w skład Rady Miasta Konina, oznacza, że wraca Pan do Konina.
Ja od dwóch lat i tak cały czas jestem w Koninie. Pracuję tutaj, mieszkam i działam. Także to się, to się nie zmienia. Cały czas chcę być związany z Koninem.
Bo to jest miasto.
Bo to jest miasto, gdzie się wychowałem, któremu oddałem już dosyć sporo serca i chcę dla niego jak najlepiej, żeby się rozwijało. Chcę tutaj zostawić cząstkę siebie.
Dziękuję bardzo za tę deklarację również.
Dziękuję serdecznie.